Witam serdecznie na kolejnym wywiadzie na kanale Nowy Ład, a dziś porozmawiamy o ważnych wydarzeniach, wydarzeniach, które obserwowaliśmy minionej nocy. Ale zanim zaczniemy i przedstawię Państwu naszego gościa, gorąco chciałbym Państwa zachęcić do zasubskrybowania naszego kanału. To bardzo ważne, chcemy z naszą wiedzą i z wiedzą naszych prelegentów docierać do jak najszerszej widowni. Proszę Państwa, dziś moim i Państwa gościem pan Marcin Krzyżanowski, Uniwersytet Jagielloński, ekspert do spraw Bliskiego Wschodu. Witam serdecznie panie Marcinie. Dzień dobry panu, dzień dobry Państwu. Panie Marcinie, duża część polskiej społeczności Twittera obserwowało minionej nocy to, co dzieje się na linii Izrael-Iran. Co tak naprawdę obserwowaliśmy? Czy to pojedynczy incydent, który wyrównuje ten wyścig Iranu i Izraela, to zemsta za atak na placówkę dyplomatyczną w Syrii? Jak możemy oceniać te wydarzenia? Zależy, z której strony na to patrzeć. Z punktu widzenia Iranu, wydarzenia wczorajszej nocy, czyli atak na Izrael dokonany przy pomocy dronów, rakiet balistycznych oraz rakiet manewrujących, był odpowiedzią na atak na irański konsulat w Damaszku, przeprowadzony przez Izrael 1, 1 kwietnia tego roku. I co istotne z punktu widzenia Iranu, biorąc pod uwagę wypowiedzi jego i cywilnych, i wojskowych oficjeli, jest to odwet wystarczający i jak gdyby zakończający, zamykający, zamykający sprawę. Z punktu widzenia Stanów Zjednoczonych i państw europejskich. Zasadniczo również. Oczywiście w, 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 wyżej wymienieni wspierają w swojej działalności, i zdecydowali to zarówno politycznie, jak i militarnie, Izrael, e, aczkolwiek e, zależy im na deeskalacji bieżącego, ne, bieżącego ne, napięcia. No i ne, pytanie najważniejsze na sam koniec, e, co zrobi teraz Izrael? Czy zdecyduje się na... <tuszelne> Na powrót do tego business as usual sprzed 1 kwietnia, czy też zdecyduje się na atak już na terytorium Iranu. Irańczycy już zapowiedzieli, że ewentualny atak odwetowy Izraela na terytorium Iranu zakończy się odwetem ze strony ze strony Iranu. Natomiast jeszcze raz podkreślili jeśli Izrael zachowa spokój no to wtedy wtedy Iran również. Panie Marcinie wprowadziłbym trochę retoryki sportowej bo często takie komentarze w kontekście tych wydarzeń wczorajszych dzisiejszych można powiedzieć się pojawiają że mamy tak naprawdę wynik meczu 1 1. Jak pan to ocenia czy rzeczywiście ta sytuacja, która wczoraj się wydarzyła, ona jest teraz na rękę, delikatnie mówiąc, Benjaminowi Nataniahu, który no, przeżywa w Izraelu nieco, można powiedzieć, pewnego rodzaju kryzys i będziemy teraz tak naprawdę obserw obserwujemy może dopiero pierwszą połowę tego meczu? To jest bardzo dobre pytanie, ponieważ sytuacja w Izraelu, sytuacja premiera Netanyahu jest bardzo złożona. I o ile w Iranie zdecydowanie dominują głosy mówiące o tym, że już wystarczy i wracamy do, do tego, co było wcześniej, czyli do pośredniej wojny, do pośredniej wymiany, wymiany ciosów. Tak w przypadku Izraela, co. Trudno się, trudno się zresztą temu dziwić. Zdania są bardziej podzielone. Duża część polityków, w tym część rządzącej koalicji, przede wszystkim minister Bengwir, domaga się kontynuacji wojny z Izraelem, z Iranem, przepraszam, czyli de facto wojny z tymże krajem. W izraelskiej przestrzeni publicznej pojawiają się wypowiedzi ekspertów i polityków mówiących o tym, że atak Iranu na terytorium Izraela, bez względu na to, czy udany, czy nie, jest wypowiedzeniem wojny i Izrael powinien, powinien zareagować odpowiednio. Na szczęście dla świata dominuje jednak, przeważa może raczej niż dominuje opinia mówiąca, że no ten atak odwetowy Iranu był bardzo wyważony, był skrojony tak, żeby no właściwie nic nikomu się nie stało. Zresztą zakończył się co ciekawe sukcesem obu stron. Irańczycy ogłosili sukces, bo oto udało im się trafić w izraelskie lotnisko wojskowe, nie czyniąc co prawda żadnych strat, no ale trafienie zaliczone, więc, więc jest radość. Z kolei Izraelczycy cieszą się, że zdołali, zdołali obronić się przed atakiem i ich obrona przeciwlotnicza zadziałała niemalże stuprocentowo. Trzeba tutaj zaznaczyć, rozważając to, trzeba zaznaczyć dwie kwestie. Z jednej strony wynik jednego i drugiego ataku wyniki jednego i drugiego ataku pozostają w pewnej dystro, dużej dysproporcji względem siebie, bo to izraelski atak na budynek konsularny, po pierwsze, zrównał go z ziemią, po drugie, doprowadził do śmierci siedmiu irańskich oficerów, w tym dwóch generałów, z kolei Irańczycy, jak już mówiłem, no, trafili w Izrael. Więc no, jak już mówiłem, jest tutaj pewna, pewna dysproporcja. Natomiast to, co jest to, co jest istotne, to to, co będzie dalej. Amerykanie bardzo mocno naciskają na premiera Netanyahu, na jego rząd, aby wstrzymał się z jakąkolwiek odpowiedzią będącą atakiem na terytorium Iranu. Irańskie cele w Syrii to oczywiście co innego, e, aczkolwiek e, Amerykanie starają się bardzo mocno hamować Izrael przed e, uderzeniem na Czy im się to uda? No, przekonamy się w ciągu najbliższych kilku, kilkudziesięciu godzin. Panie Marcinie, ale to od razu się nasuwa jedno pytanie. Czy my ten wyścig traktujemy właśnie od wydarzeń z Damaszku? Bo e, proszę mnie wyprowadzić z błędu, ale jak ja analizowałem sobie te wypowiedzi irańskich władz, czy irańskich mediów one cały czas podkreślały od, praktycznie od momentu rozpoczęcia tego ataku, że jest to właśnie sytuacja odwetowa, Iran ma pewne prawo odpowiedzieć na to, co zrobił y, rząd w Tel Awiwie, jak to możemy właśnie traktować, no bo z jednej strony y, szybkie komunikaty o tym, że jest to jest odwet, potem szybki komunikat na temat tego, że tak naprawdę operacja wojskowa została zakończona i potem y, tak naprawdę Teheran cały czas mówił o tym, że y, przeprowadził uzasadniony odwet, y, dalszych kroków Roków nie będzie, a teraz wszystko leży po stronie Tel Awiwu. Jak to będzie wyglądać w przyszłości? Generalnie, tutaj znowu powtórzę, wszystko zależy od, <laughs> od perspektywy. Patrząc na to z perspektywy irańskiej, no istotnie Iran nigdy nie zaatakował jako państwo oczywiście ani terytorium, ani placówki dyplomatycznej Izraela, więc z punktu widzenia Irańczyków, władz irańskich ściśle mówiąc. No, atak na ambasadę, atak na przedstawicielstwo dyplomatyczne jest przekroczeniem czerwonej linii, które no, nie może pozostać bez odpowiedzi. Z drugiej strony mamy perspektywę Izraela, gdzie sytuacja wygląda zgoła inaczej, gdyż z perspektywy Izraela to Iran jest tym głównym zagrożeniem. Iran jest. Sponsorem organizacji terrorystycznych typu Hamas, Hezbollah, o ich nie wspominając. Iran stanowi bezpośrednie zagrożenie dla Izraela i Iran swoimi pieniędzmi, swoimi technologiami, swoimi rakietami, które dostarcza wyżej wymienionym organizacjom, temu Izraelowi zagraża i Machinacje Iranu, działania Iranu sprowadzają zagrożenie, a niejednokrotnie i śmierć na obywateli Izraela, w związku z czym Izrael ma prawo ma prawo się bronić i ma prawo likwidować tych funkcjonariuszy irańskiego rządu, którzy są zaangażowani w działania militarne przeciwko Izraelowi. No a w, można być pewnym, że zabici w izraelskim ataku generałowie nie przebywali w Damaszku z pielgrzymką do grobu Said up tylko byli tam no, raczej w celach, nazwijmy to, służbowych. Panie Marcinie, zanim zadam kolejne pytanie, chciałbym Państwa gorąco prosić o wsparcie naszego kanału. Od niedawna jesteśmy na serwisie Buy Cafe, tam możecie wesprzeć naszą działalność. Link do tego serwisu znajdziecie Wy Opisie tego materiału. Panie Marcinie, porozmawiajmy jeszcze jednak od, o kwestii militarnej, no bo z jednej strony mieliśmy atak od strony Izraela, a, przepraszam, od strony Iranu, mieliśmy mm -hmm. informacje o wystrzeleniu dronów przez bojowników Huti. Forbes w dzisiejszym swoim materiale mówi wprost, że to był największy atak dronów w historii świata. Co tak naprawdę osiągnęli Irańczycy? No bo z jednej strony, jeżeli prasa izraelska mówi o 99% skuteczności, mamy informację o tym ataku na bazę lotniczą, o której Pan wspominał. Izraelczycy od razu, praktycznie z rana, wstawili materiał pokazujący, że tych zniszczeń praktycznie nie ma, i operujące tam myśliwce cały czas startują w powietrze. Więc co musi się stać? Jak odpowie w kolejnej powiedzmy w przyszłości Iran, żeby zadać cios Izraelowi, bo mam wrażenie, że ten system obrony, ta żelazna kopuła, o której często wspominamy, jest praktycznie dla Iranu nie do przejścia. I tak, i nie. Tutaj trzeba pamiętać, że wczorajszy atak Iranu był, jakkolwiek dziwnie by to nie zabrzmiało, był atakiem bardzo zniuansowanym, żeby nie powiedzieć minimalistycznym, żeby nie powiedzieć, że to po prostu atak dla samego ataku. Tutaj warto w tym momencie przypomnieć sobie sytuację z, ze stycznia 2020 roku, kiedy to po zabójstwie generała Kasema Sulejmaniego w Bagdadzie Irańczycy zaatakowali rakietami walistycznymi amerykańską bazę w Syrii. Znowuż nie czyniąc większych szkód i nie zabijając żadnego amerykańskiego żołnierza, Amerykanie uznali, że zasadniczo na tym poprzestaniemy. My zabiliśmy waszego generała, wy, za, wy zbombardowaliście naszą bazę i nie zadaliście nam żadnych strat, w związku z tym nie chowamy urazy i wracamy do status quo. Ante. W tym przypadku może być podobnie, ponieważ Iran nie, irański atak nie był atakiem zmasowanym, nie był atakiem obliczonym na przełamanie tej izraelskiej obrony przeciwlotniczej i zadanie przeciwnikowi realnych strat. Nie było, nie było też masowego, podkreślam, masowego. Ostrzały ze strony, ze strony Libanu, Huti też no, symbolicznie, można powiedzieć, strzelili. I poziom, i konkludując, poziom, te, skala tego ataku pozwala, przypuś, pozwala przypuszczać, że był to atak obliczony na efekt podobny do tego z 2020 roku no, raptem łącznie ze strony Iranu. Wyleciało w stronę Izraela 300, 300 obiektów, z czego kilka najprawdopodobniej rakiet hipersonicznych, które też zresztą zostały, zostały przechwycone. Więc z jednej strony mieliśmy z tą symboliczną odpowiedź, przy okazji test test takiego kombinowanego, kombinowanego ataku. Natomiast jeszcze raz mówię, no nie był to tak obliczony na przełamanie e, izraelskiej obrony przeciwlotniczej. Można było odnieść wrażenie, ale tu w, od razu wyprowadził mnie Pan z błędu. No bo jeżeli mieliśmy od razu też aktywność Hezbollahu w Libanie, no bo te pociski też wystartowały, mieliśmy tą drugą falę e, pocisków balistycznych, bo są już materiały przecież pokazujące gdzieś chyba strącone te pociski e, w rejonie Jordanii przez jordańskie siły obrony powietrznej. E, to Panie Marcinie, o, od razu czy Benjamin na skorzysta na tym politycznie, bo troszeczkę pominęliśmy właśnie kwestię samej polityki wewnętrznej, no bo retoryka Izraela się nie zmienia. Wspomniał Pan o reakcji Stanów Zjednoczonych, o tych naciskach ze strony Zachodu, żeby jednak tego odwetu nie było, a już przed naszą rozmową była pojawiła się informacja, że lada moment zbiera się właśnie Rada Wojenna w Izraelu właśnie, żeby zadecydować, co mają przynieść najbliższe godziny dokładnie i to tak naprawdę najbliższe godziny w, przyniosą nam e, odpowiedź wątpię żeby ne, Benjamin Netanyahu skorzystał e, politycznie na tej sytuacji z tej przyczyny że w tym momencie znajduje się pod e, bardzo silną e, presją e, presją z jednej strony ze strony swojego najważniejszego sojusznika czyli Stanów Zjednoczonych e, z drugiej strony pod presją ze strony swoich koalicjantów oraz <kluzny> Przepraszam, pod presją ze strony swojego, swojego społeczeństwa, które jest bardzo mocno podzielone i które nawet, nawet aktualnie, czy nie dzisiaj, ale w ciągu ostatnich dni masowo demonstrowało w Tel Awiwie przeciwko, przeciwko niemu. Więc gdyby Iran uderzył z całą mocą, gdyby faktycznie doszło do Czegoś, co możemy nazwać bezpośrednią wojną Iranu z Izraelem, wtedy jego akcje mogłyby, mogłyby wzrosnąć na zasadzie zjawiska gromadzenia się wokół, wokół flagi. No, obecnie tylko mu to skomplikowało i tak, i tak niewesołą sytuację, chociaż gwoli kronikarskiej sprawiedliwości, ścisłości powiem, że pojawiają się hipotezy mówiące, że właśnie atak na, Izrael, na irańską na placówkę był obliczony na to, żeby wciągnąć Iran do wojny, żeby dzięki temu jakby zakopać tą przepaść między Stanami Zjednoczonymi a premierem Netanyahu, która powstała w wyniku izraelskiej polityki w Gazie. Natomiast w praktyce no, stało się to dodatkowym komplikatorem dla premiera Netanyahu. Panie Marcinie, a jak pan oceni? Iran na tej akcji bardziej skorzystał wewnętrznie, no bo ja patrząc i czytając informacje, to z, drugiej, z jednej strony widzę tak: Amerykanie <coughs> wzmacniają swoją obecność na Bliskim Wschodzie. Brytyjczycy mówią o wysłaniu dodatkowych myśliwców, zresztą też dużo można powiedzieć o aktywności sojuszniczych maszyn w tej operacji, bo ona była także kluczowa. Iran skorzystał wyłącznie na potrzeby wewnętrznej propagandy, czy jednak ta jego pozycja w regionie została umocniona? Znowuż zależy, jak na to patrzeć. Jeśli chodzi o użytek wewnętrzny, no to tutaj propaganda irańska jest na tyle silna i sprawna, żeby przedstawić ten atak jako sukces, bo po pierwsze, pomimo gruźb ze strony Stanów Zjednoczonych, które komunikaty w Waszyngtonu były przedstawiane w irańskich mediach jako groźby, Irańczycy zdecydowali się, Zdecydowali się na atak. I po drugie, udało im się właśnie spenetrować izraelską obronę przeciwlotniczą, która okazuje się nie jest doskonała. I po trzecie, i w sumie najważniejsze, a to po raz pierwszy w swojej historii Iran bezpośrednio uderzył w w Izrael, co dowodzi, tutaj znowuż podkreślam, jest to nie tyle moja opinia, co, co, co cytaty z irańskiej propagandy, oto pokazał, Iran pokazał niezwykłą odwagę w walce przeciwko reżimowi syjonistycznemu i nie waha się odpowiedzieć na każdy, nie zawaha się odpowiedzieć na każdy atak w, w przyszłości. Więc tutaj, tutaj no można mówić o pewnej korzyści polegającej na takim no, scementowaniu, scementowaniu zwolenników polityki irańskiej. Oczywiście tutaj warto zaznaczyć, że irańskie społeczeństwo jest niezwykle podzielone wewnętrznie i Islamska Republika ma grono zagorzałych przeciwników, którzy w jeśli mówię w przypadku radykałów, jeśli o nich mowa, no, byliby szczęśliwi, widząc izraelskie bomby spadające na irańskie instalacje militarne. Jeśli chodzi o oddziaływanie Iranu w regionie, to podobnie jak w przypadku 2020 roku i odwetu po zabiciu Soleimaniego, nie ma to wielkiego wpływu na postrzeganie w Iranu. Oczywiście część, część nazwijmy to, no, przeciwników Iranu powie, że Iran no, po prostu stchórzył, tutaj zabili mu dwóch generałów, a Iran odpowiedział na to no, jakimś no, takim rozbudowanym pokazem fajerwerków, no bo jeśli chodzi o efekty, no to równie dobrze mogliby, mogliby puścić kilka petard na centralnym placu Teheranu. Natomiast część, części, to przeważnie już zdeklarowanych zwolenników Iranu, przeciwników Izraela, no, raduje się faktem, że oto ktoś w końcu, jakieś państwo, już nie organizacja terrorystyczna typu Hezbollah czy Hamas, tylko jakieś państwo nie przestraszyło się izraelskich i amerykańskich gruźb i podniosło rękę na reżim sionistyczny, jak z uporem godnym lepszej sprawy irańskie media nazywają, nazywają oficjalnie Izrael. Panie Marcinie, ja dużo czytałem o reakcji Zachodu, mieliśmy komunikaty z Waszyngtonu, z Brukseli, Szwecji, Włochy wideo, organizują wideokonferencje na temat tych wydarzeń w grupie G7. Nie mogłem znaleźć informacji jak zareagowali główni gracze na terenie Bliskiego Wschodu. Czy tu mamy już jakieś informacje na ten temat? Stosunkowo, stosunkowo niewiele, oczywiście przeważają, przeważają oficjalne, bardzo wyważone, wyważone komunikaty. I nie ma większych, większych niespodzianek. Dla przykładu, tutaj anty, zdecydowanie antyizraelscy talibowie wydali oświadczenie, w którym jednoznacznie chwalą irański atak i nazywają go uzasadnionym i usprawiedliwionym odwetem za izraelski atak. W podobnym tonie, oczywiście, wypowiada się, wypowiada się Syria oraz Irak. Tutaj rząd turecki, co może być zaskoczeniem dla, dla, części, dla części publiczności, gdyż Turcja jest przecież naszym sojusznikiem, krajem notowskim, również może nie tyle pochwaliła, co uznała odpowiedź Iranu, atak Iranu za właściwy i uzasadniony. Kraje zachodnie, to, to już, już Pan wspomniał. Arabia Saudyjska zajęła takie niejednoznaczne stanowisko, podobnie jak, podobnie jak Zjednoczone Emiraty Arabskie. Tutaj obydwa państwa skupiają się na wzywaniu do deeskalacji tegoż, tegoż konfliktu. A co z Chinami i Rosją? Bo czytałem też komunikat ambasadora Izraela w Rosji, że ten wręcz domaga się reakcji Rosji na te wydarzenia. Chin reakcje chyba już mniej więcej wiemy, bo te komunikaty też się pierwsze pojawiły. Ja, no dokładnie. Te Amerykanie już jeszcze, jeszcze przed rozpoczęciem ataków, ataku izrańskiego usiłowali wpłynąć na Chiny, tak aby użyły, te użyły swojego wpływu na Iran i powstrzymały go przed atakiem, na co. Chiny odpowiedziały stanowczo, czy grzecznie, żeby Stany Zjednoczone no, nie wtrącały się w relacje Chin z innymi, innymi krajami, to po pierwsze, a po drugie, że atak na ambasady atak na ambasadę w wykonaniu Izraela jest niedopuszczalny. Po ataku pojawiły się wyrazy, wyrazy sympatii, aczkolwiek bez, bez takiego jednoznacznego opowiedzenia się po irańskiej stronie. Tym niemniej ciężar gatunkowy Chin i wypowiedzi chińskich oficjeli stoi po stronie Iranu. W przypadku Rosji zachodzi sytuacja analogiczna. Więc tutaj izraelski ambasador obawiam się, że nie będzie zadowolony z efektów swoich nacisków na rząd rosyjski. Panie Marcinie, na koniec wiemy chyba, że Pan tego nie lubi, ale taka wyciągnijmy szklaną kulę, jak w pana ocenie zachowa się teraz Izrael, czy jednak ta retoryka, którą chociażby obserwujemy w, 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 na gruncie ofensywy przyszłej na Rafach w Strefie Gazy, Beniamina Na tachu pozostanie i on nie pozwoli sobie na to, żeby na, ten, na te wydarzenia, na ten atak Iranu nie odpowiedzieć? To jest bardzo, bardzo dobre pytanie i odpowiedź jest uzależniona od bardzo wielu czynników i przyznam, że nie potrafię, nie potrafię w, obecnie w, na nie jednoznacznie odpowiedzieć. Wydaje mi się jednak, już tutaj zastrzegam, że jest to w, no nie zgadywanka, no bo jednak opieram się na, na swojej wiedzy, doświadczeniu, informacjach, ale w, sytuacja jest na tyle napięta, na tyle wyjątkowa, jeśli chodzi, o, jeśli chodzi o relacje Izraela i Iranu, że jest tak naprawdę nową jakością i w te stare siatki pojęciowe, stare systemy myślowe mogą już, być, mogą już być nieaktualne z powodu z jednej strony zmian politycznych w Teheranie, z drugiej strony właśnie też no, bardzo w chwiejnej sytuacji politycznej w, w samym Izraelu. Więc wszystkie opcje są na stole. Jest jak najbardziej możliwym, że Izrael zdecyduje się na to, żeby w jakiś sposób na ten atak odpowiedzieć. Pytanie, w jaki sposób jeśli zbombarduje cele w Iranie, <laughs> Iran będzie znowu zobligowany do odpowiedzi. I obawiam się, że tym razem tym razem nie będzie to atak, nie będzie to odwet zniuansowany. Tylko, tylko angażujący daleko większe siły i środki. Jest możliwym, że Izrael zdecyduje się nie na bezpośredni atak militarny, ale na przykład na zwiększenie akcji sabotażowych w Iranie i zwiększenie częstotliwości cyberataków, co dla Iranu jest, a przynajmniej, a przynajmniej do tej pory było, no, nazwijmy to kolokwialnie, do przełknięcia. I to wydaje, ta opcja wydaje mi, się, wydaje mi się najbardziej prawdopodobna, czyli że Izrael zdecyduje się na odpowiedź, która jednak też będzie, też będzie deeskalująca. No, chyba, że przeważy zdanie kliki Smotricha i ben i Izrael zdecyduje się na akcję militarną. Tylko od razu mi się nasunęła, miałem już kończyć, że nasunął mi się, przypomniał mi się jeden komunikat, który minionej nocy się przewinął przez media o tym, że Iran, Teheran poinformował, że będzie także y, reagował na udostępnianie przestrzeni powietrznej dla ewentualnego ataku wobec swoich sąsiadów, więc tutaj też taka groźba chociażby y, do y, Jordanii czy y, do, do innych państw regionu została wysłana i powiedział, że jeżeli te udostępnią swoją przestrzeń powietrzną, czy w jakikolwiek przyczynią się y, sposób do akcji odwetowej, to także staną się uzasadnionym celem dla Teheranu. Dokładnie, znaczy bardzo dobrze, że Pan o tym wspomina, bo warto, żeby to wybrzmiało. No, stanowisko Iranu <laughs> mówiące, że, że oto ten nocny atak, jakby załatwił sprawę i wracamy do business as usual, miał też, miał też swój dalszy ciąg, czyli właśnie, no, ktoś powie, groźby. Ktoś powie ostrzeżenia, ktoś powie informacje ze strony Iranu. I tak, to też było kilkakrotnie i bardzo wyraźnie, bardzo dobitnie podkreślone przez stronę irańską: że jakikolwiek współudział w ewentualnym lotniczym ataku na, na Iran będzie uznany za wrogi akt i Iran zdecyduje się wyciągnąć, wyciągnąć konsekwencje. Przy czym jest to, w, no powiedzmy, groźba trochę na wyrost, bo <laughs> na przykład Turcja czy, czy Katar jeszcze przed atakiem ogłosiły, że nie pozwolą Stanom Zjednoczonym nie tylko na wykorzystanie swojej przestrzeni powietrznej jako takiej, ale również na użycie sił stacjonujących <laughs> na ich terytorium do, do działań wymierzonych przeciwko Iranowi. I należy sądzić, biorąc pod uwagę z jednej strony potencjał militarny Iranu, z drugiej strony relacje dwustronne między Iranem a państwami regionu, że z wyjątkiem Jordanii pozostałe, pozostałe kraje nie zgodzą się, żeby udostępnić swoją przestrzeń powietrzną. Izraelczykom. No, pytanie za 100 punktów, czy Izraelczycy będą na przykład rządów w Damaszku czy w Bagdadzie pytać o zgodę, gdyby to w użyciu miały być samoloty. No i pytanie, czy Izrael nie zdecyduje się jednak odpowiedzieć, odpowiedzieć rakietami. Bacznie zatem przyglądamy się temu, co wydarzy się w najbliższych godzinach. Ja Państwa, jeżeli interesujecie się tematem, odsyłam na media społecznościowe pana Marcina Krzyżanowskiego. Panie Marcinie, bardzo serdecznie dziękuję za poświęcony czas. Państwa odsyłam na media, o które już wspomniałem. Zachęcam do zostawienia łapki w górę. A moim i Państwa gościem był pan Marcin Krzyżanowski. Bardzo serdecznie dziękuję za poświęcenie nam tej krótkiej chwili. Dziękuję również i do zobaczenia.